Pielęgniarka chyba tu nie idzie, nie widzę. W takim razie czas na coś pysznego do jedzenia. Co? Skąd masz te smakołyki? Nie poszłabym do szpitala bez nich. Ktoś idzie. Nie mam czasu. Włożę to w gips. No, no, Tina, potrzebujesz odpoczynku, a ciągle się kręcisz. Co tam chowasz? I czemu masz czekoladę na buzi? Pokaż. Tina, nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. Zabieram to wszystko. Czekaj, nie rób tego. Przynajmniej zostaw jednego z tych smakołyków. To straszne. Chwila, schowałam coś w gipsie. O tak, pachnie wspaniale. Właśnie tego mi brakowało. Ale to wszystko, co mam. To problem, który trzeba rozwiązać i wiem, jak to zrobić. Wyślę wiadomość do mojego brata. O, ktoś do mnie napisał. To moja siostra ze szpitala. O rany, skończyły jej się słodycze, to straszne. Muszę jej natychmiast pomóc. Wezmę wszystkie moje ulubione smakołyki i lecę do szpitala. Powinno się udać. Spróbuję po prostu przejść. Ej, co się dzieje? Nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. No dobra. O, dzień dobry. Podsunęłaś mi genialny pomysł. Serio? Nawet jej nie sprawdza. Puściła ją. Dobra, czyli muszę zajść w ciążę. Ale ponieważ jestem chłopakiem, jedynym sposobem na ciążę są słodycze ukryte pod moją bluzą. Żeby wyglądać bardziej wiarygodnie, założę perukę. Będę blondynką. A teraz pomalujemy trochę usta. Świetnie. Muszę tylko włożyć plecak pod bluzę i lecimy do siostry. Gotowe! Mamy to! Wow, to już druga kobieta w ciąży w ciągu godziny. Mogę posłuchać twojego brzuszka? Nie! Zaczynam rodzić! Muszę natychmiast iść do lekarza! Tylko nie na mojej zmianie, przechodź! Ciężko się biega z takim brzuchem. O, Tina, cześć! Przyszedłem się z tobą zobaczyć. Nie poznajesz mnie? Na pewno się znamy? Miałem świetny plan. Tina, to ja, twój brat Oskar. A teraz mnie poznajesz? Przyniosłem ci trochę smakołyków. Proszę! Jestem sąsiadką Tiny. Poczęstuj mnie, proszę. Ja też chcę trochę słodyczy. Co się z tobą dzieje, Julie? Ona też chce jakieś smakołyki. Oczywiście, że się z tobą podzielimy. Częstuj się. Możesz włożyć mi to do ust? To tu idzie ze smakołykami. Oddaj mi to. No dalej. Albo stąd zjeżdżaj. O matko, kto to? Co się stało? Potrącił mnie pociąg!
O rany! Natychmiast zawieźcie go na operację! Jest taki młody, a już ma tyle problemów zdrowotnych. Żadnych słodyczy! Co za dzień! Co? To mój brat Oskar! Co mu się stało? Powiedzcie mi, czy on żyje! Przykro mi, ale jest w słodkiej śpiączce. Ale jak to? Słodka śpiączka? Nie mogliście wymyśleć czegoś ciekawszego? Tina, przyniosłem ci trochę smakołyków. To był żart, ale inaczej by mnie tu nie wpuścili. Zjedzmy to razem. Dajcie mi trochę! Jestem tutaj! To jest niesamowite! Zgadza się, braciszku. Łap to, Julie! Oj, przepraszam. Słodycze naprawdę uderzyły Julie do głowy. Mam tego dosyć. Ile razy mam powtarzać, nie wolno wchodzić ze słodyczami. Oddaj mi to. Jestem w tym świetna. Zabrałam im wszystkie smakołyki. Wracam do pracy. Uwielbiam mój strój pielęgniarki, wyglądam w nim rewelacyjnie. No właśnie, ona jest pielęgniarką. W takim razie mam świetny plan, jak przemycić słodycze. Będę udawał pielęgniarza. Nie zapominajmy o groźnej minie. Przykro mi, kolego, ale tego nie wniesiesz. Kim jesteś? Nowy pielęgniarz? Na moje zastępstwo? No okej, ale mam cię na oku. W końcu poszła, a ja biorę to pudło smakołyków i idę do mojej siostry. Uwielbiam żelkowe robaczki, pyszka. Kto tu je słodycze? Tina, znowu to robisz? Dlatego przyniosłem ci więcej smakołyków. Cześć, siostrzyczko. Braciszku, to naprawdę ty? Umieram z głodu. A ja? Nie zapominajcie o mnie! Oskar, zapomniałeś przywitać się z Julie. Cześć, Julie! Jemy tu sobie słodycze! Witam, kolego. Wiedziałam, że tacy jak ty nie mogą pracować w tym szpitalu. Wynoś się stąd! Nie chcę cię więcej widzieć. Głowa mi pęka. To okropne. Kurczę, znowu tu jest. Jak mam przemycić te smakołyki? No właśnie, to świetny powód, by spróbować swoich sił jako lekarz. Jeszcze nie wybrałem zawodu, więc powinienem sprawdzić się w roli lekarza. Biały fartuch nieźle na mnie leży. Przydadzą się też okulary, żeby wyglądać elegancko i identyfikator. Mamy to, idę. O, dzień dobry, doktorze. Potrzebuję pomocy. Głowa boli mnie jak nie wiem co. Proszę to sprawdzić. Aj, poproszę o tabletkę przeciwbólową. Rzeczywiście, co? Chcesz tabletkę? W porządku, poszukajmy czegoś. Chociaż mam tu same smakołyki.
Może to zadziała? Niech będą skittlesy. Proszę. Dziękuję, doktorze. Chyba się udało. Muszę stąd spadać. A dlaczego tabletka jest taka słodka i przypomina mi skittlesy? To naprawdę skittlesy. Co? Serio? Już wychodzę. Oj, głowa nadal mnie boli. Żadnych smakołyków. Czy ona śpi? Będę udawać emeryta, wtedy na pewno mnie przepuści. Dobrze wyglądam? W porządku, jedziemy. Kto tu jest? Czemu tak hałasujecie? Kim ty jesteś?
What? Hey!
Muszę cię sprawdzić pod kątem słodyczy. Widzę, że jesteś bardzo chory. Oczywiście idź jak najszybciej do lekarza. Już na ciebie czeka. Dziękuję. A co to takiego? To tego dziadka? Wstać! Mam tego dosyć. Macie tu słodycze? Odrzucili mi. Wynocha z mojego oddziału. Już jadę. Pomogę ci. O, ty możesz chodzić. Spadaj mi stąd. Mam dziś taki ciężki dzień. Co to za blask? Czy to tego faceta? Witam, ślicznotko. Muszę odwiedzić moją siostrę. Jestem tu w trasie koncertowej. Wow, to takie fajne. Dziękuję za piosenkę. Co, ja? Zaśpiewać? Jestem zwykłą pielęgniarką. Co mam śpiewać? Po prostu spróbuj. W porządku. La, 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 la. To najlepsze, co słyszałem. Zasługujesz na różę. Muszę iść do siostry, okej? Pa! Dobrze, zadzwoń do mnie.
Bye bye.
Pa! Ten głupi gips tak mnie wkurza. A co to za klaun? A jestem świetnym artystą i twoim ulubionym bratem Oskarem. Po raz kolejny udało mi się przemycić dla ciebie smakołyki dzięki moim genialnym pomysłom. Fajnie, co? Spójrz na to, siostrzyczko. Częstuj się! Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Zaczynam! A teraz zaśpiewamy mój najnowszy hit. Tina, zaczynaj! A teraz ty! Ty też, koleżanko! Niesamowicie! Cudownie, teraz wszyscy razem! O tak, o tak!
Please!
Przepuść mnie! Ile razy mam to powtarzać? Żadnych słodyczy! Nie widzisz tabliczek? Nie wolno! Muszę coś wymyślić i już mam pomysł. Będę udawał, że mam złamaną rękę, ale tak naprawdę w sztucznej ręce będą słodycze. To genialne, na pewno mnie nie przyłapie. O, moja ręka, moja ręka boli!
Stój, powiedz mi szczerze, czy masz tam słodycze? Może tutaj? Oj, przepraszam, przechodź. Dziękuję. Oskar, co ci się stało? To boli. Chyba złamałem rękę. Nie czuję palców. Oj, przepraszam, Julie. Czemu tu tak leżysz? Mam dla was niespodziankę. To był żart! Nic mi nie jest, tylko przemyciłem cukierki w gipsie. Tak, wiem, jestem geniuszem. Daj mi te cukierki. I mnie! O tak, to niesamowite. W końcu ja dostałam coś słodkiego. Super!
O, to kurier, to do mnie. Zaraz już idę. Lecę, lecę. Dzień dobry, proszę wejść. Dzień dobry, to pani zamówienie. Akceptuję płatność gotówką. Proszę bardzo, miłego dnia. Oto moja paczka. Mam tu wszystko, czego potrzebuję do pokoju. Kilka drewnianych desek. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku? Co ona zamierza zrobić? Auć! Nic mi nie jest, wszystko okej. Mam tu całą drewnianą paletę. Świetnie, mam też wiertarkę, super. Oj. Dobra, wszystko gotowe, mogę się brać za naprawę mojego łóżka. Wiecie co, po naprawie będzie jeszcze fajniejsze niż było. To postawimy tutaj. Tu przykręcimy. Myślę, że świetnie to wychodzi. Z wierzchu położymy łóżko i gotowe. Niemożliwe. Ja też mogę urządzić sobie taki pokój. Oczywiście nie sama, a z pomocą budowlańców. To do mnie. Idę, idę. Zamawiała pani budowlańców. Tak, proszę, to wasza zapłata. Możecie brać się do roboty. Patrz, Julie, zrobią mi nie tylko łóżko, ale i fajny pokój pod nim.
Cool.
Postawcie na półkach moje ulubione rzeczy. Już się robi.
Let's go!
Proszę zobaczyć, jak nam się udało. A na ściany powiesimy pani piękne portrety. Tak, dziękuję. Jestem na nich taka piękna. W sumie jak zawsze. Do widzenia. Do widzenia, panno Britney. Ale nie zrobiłaś tego sama. Za to mój pokój jest fajniejszy. Strasznie tu pusto, ale wiem, jak to naprawić. Na początek potrzebuję tych tęczowych zasłon. Są takie piękne. O, ten obrus też mi się przyda. Wezmę go. Teraz zacznę dekorować mój pokój pod łóżkiem. Przymocujemy zasłony o tak. I przechodzimy do malowania ścian. Wpadłam na świetny pomysł. Wytniemy szablon z kartonu.
Doskonale. Kwiatek jest gotowy. Teraz przyłożymy szablon do ściany i pomalujemy farbą. Mam akurat ze sobą białą i żółtą farbę. Bierzemy pędzel, przykładamy szablon kwiatka do ściany i malujemy. Środek będzie żółty, a płatki białe. Patrzcie, wyglądają jak stokrotki. Podoba mi się. Zobaczmy, co mam w szufladzie. Wow, jest tu tyle patyczków od lodów. Świetnie. Wiem, co z nimi zrobię. Patrzcie, zrobiłam śliczne drewniane półki. Powieszę je na ścianie i postawię coś ładnego. Tu roślinkę, a tu origami. Fajnie. Zobaczmy, co tam jeszcze mam. Skarpetki nie są zbyt świeże, ale są ładne. Mogę z nich zrobić fajny dywanik. Chyba mam za mało skarpetek. Potrzebuję więcej. Kiedy spleciemy skarpetki razem, trzeba to wszystko skręcić. Voila, dywan gotowy. Auć, ale jest za mały, żeby na nim leżeć. O, właśnie, mam przecież obrus. Zrobię sobie z niego świetny hamak. Na pewno będzie bardzo wygodny. Przywiążemy go tu i tu. Tak, spróbujmy. O tak, ale super. Britney, hej! Co za bezguście.
Hello!
Cześć dziewczyny! Odwiedźcie mnie w moim nowym pokoju. O, już są. Tak szybko. Witajcie, moje piękne. Proszę, wchodźcie. A biedna Julie nie ma tu wstępu. Papa. Jesteście takie okrutne. To co, zaczynamy imprezę? Yeah! No i dobra, sama się będę bawić. Nie potrzebuję tych dziewczyn. Wezmę ten znak. I te butelki po coli też się przydadzą. Zabieram wszystkie. Tak, teraz zaczniemy robić coś fajnego. Z tych wszystkich śmieci może wyjść świetny stół. O tak, zobaczmy, co jest w plecaku. O, to mój miś. Jest stary, ale to najsłodszy miś na świecie. Mam też paczkę M&M'sów. Misiu, częstuj się. I mamy swoją super imprezkę. Co? Ona nie może się dobrze bawić. Dziewczyny, karaoke, muzyka na full. Ej, ale głośno. Dość, wzywam ochronę. Ochrona? Moi sąsiedzi hałasują. Tak, czekam.
Dobry wieczór. Gdzie ci hałaśliwi sąsiedzi? O tam.
Okay.
Jasne. Kto tu hałasuje? Ups, wpadka. Nie wolno hałasować. Dziewczyny, spokojnie, załatwię to. Jest pan pewien, że muszę wyłączyć muzykę? Wie pani co? Nie, muzykę proszę zostawić. Życzę miłego wieczoru. Proszę wybaczyć, nic nie dało się zrobić. Ale to niesprawiedliwe. To jasne, nikt mi nie pomoże. Ale to nic, muszę zorganizować własną imprezę. Nadmucham balona i zrobię kulę dyskotekową. To będzie takie piękne. Zawiesimy balon pod sufitem, a teraz potrzebuję czegoś, co się błyszczy. Tak, te płyty są idealne. Potnę je na małe kawałki i przykleję do balonu. No i patrzcie, jak pięknie wyszło. Super! A teraz potrzebuję muzyki. Zaraz podkręcę głośność na maksa i wszyscy przybiegną do mnie. Wow, Julie robi imprezę. Idziemy do niej? Jasne. Cześć dziewczyny, zabawimy się. A mnie nikt nie zaprosił. O matko, co to? Mysz? O nie! Julie, Julie, pomocy! Zaatakowała mnie mysz! Co? Ta mała słodka myszka? Jaka milutka! Wezmę ją do siebie. Będziemy mieszkać razem. Będziesz moim zwierzakiem. Nazwę cię Miki. O, mam pomysł. Chwileczkę, Miki, zaraz będziesz mieć swój własny domek. Dodam zasłonki, żeby było przytulnie. Zrobię też tabliczkę z twoim imieniem i powieszę tutaj. I jak? Podoba ci się? Witaj w swoim domku, mój kochany. A ja nie mam nikogo. Racja. Poproszę tatusia o pieska. Halo? Dobrze, dziękuję, tatusiu. Och, to do mnie. Dzień dobry, a gdzie jest? O, tu jesteś. Jaki śliczny szczeniaczek. Nazwę cię Księżniczka. Idziemy, kochanie, pokażę ci twój nowy dom. Spójrz, Julie, ja też mam zwierzaka. Księżniczko, to twoje legowisko. Pozwól mi cię uczesać, kochanie. Jesteś najsłodszym psem na świecie. Patrz, co jeszcze dla ciebie mam. Świetnie ci pasuje. Ta złota kość też jest dla ciebie. Patrzcie, myszka Miki zakochał się w księżniczce i chyba z wzajemnością. Hej, księżniczko, na co tam się gapisz? O nie, niemożliwe! Ty dokąd? Stój!
Poczekaj! Nie! Co za urocza para. Dziewczyny, jeśli nawet wasze zwierzaki się kochają, to wy też powinnyście być przyjaciółkami. Hurra, mam napój Hubba Bubba. O, ja mam całą dziesiątkę. Wow, tyle Hubby Bubby to ja w życiu nie widziałam. Mogę zacząć pierwsza? Dzięki, koledzy. Muszę wziąć łyka. Ej, o co chodzi? Nie leci. A, wszystko jasne. To galaretka w butelce. Trzeba ją wycisnąć. Wygląda pysznie, a w smaku jest jeszcze lepsza. Tak, wygląda super. Pyszne. Myślę, że jeszcze trochę zostało. O nie, mój język utknął w butelce. Niech mi ktoś pomoże. Oj, proszę, pomóż mi. Wow, już. Ała! Phoebe, nic ci się nie stało. Nic mi nie jest. I zaraz spróbuję nadmuchać wielkiego balona. Wielki się nie udał, ale za to wyszedł świetny balonik. Wow, naprawdę fajny. O, przepraszam, to niechcący. Dobra, teraz moja kolej na wypróbowanie galaretki w butelce. Zaczniemy od pozbycia się nakrętek. A teraz weźmiemy super mega lejek, który pozwoli mi wypić galaretkę z 10 butelek naraz. Fajnie wymyśliłem, co nie? Mam w buzi pełno gumy do żucia i mogę nadmuchać nowego balona dla Phoebe. Wow, jest ogromny, nieźle. Ups, zdaje się, że guma pękła i została na mojej twarzy. Ale nadal jest tak samo słodka. Obrzydliwe. Jane, teraz ty. W końcu nie mogę się doczekać, żeby spróbować Hubby Bubby. Wow, jest taka fajna. Ta, trochę na nią poczekamy. Skończyłam. Chociaż to tylko dwie butelki. Może mi pomożecie? Jasne, damy radę. Bierzemy po kilka butelek i wlewamy Jane prosto do buzi. O tak, to jest pyszne. Ale jaja, Jane jest taka śmieszna. Dziękuję wam, moi drodzy, to było niesamowite. A teraz czas nadmuchać balona. Wow, Jane, czekaj, nie odlatuj. Nie mogłem jej utrzymać. No i dobra, niech się przeleci.
O nie, ostra papryczka. O, ja dostałem 10 razy więcej. Tylko nie mówcie, że muszę to zjeść. Nie bój się, Phoebe, jesteśmy z tobą. Jane, może ty zaczniesz. Dobra, kochani, spróbuję to zjeść, ale naprawdę bardzo się boję. Nie, jednak nie będę. Wow, nieźle. Chyba jednak nie masz wyjścia. Jak to możliwe?
Come on!
Dalej, śmiało. To wcale nie jest śmieszne. Dobra, wezmę jeden kęs i zobaczę, co się stanie. O nie! Moje usta płoną! Myślę, że zaraz eksplodują. Dobrze, że jest tu lód. Uch, co za ulga. Następny. Na pewno nie ja, a może Phoebe? Phoebe ci pomoże. Otwórz usta. O nie, tylko nie to. Obrzydliwe. Buzia mi płonie. Biedactwo potrzebuje pomocy. Tak, mam akwarium. Myślę, że to pomoże. Właśnie, muszę wsadzić tam głowę. O, to ryba. Dziękuję, dziewczyny. Gdyby nie wy, nie dałbym rady. Trzymaj ręcznik nurek. Dzięki, Phoebe. I powodzenia. Nie bój się, ja dałem radę, to znaczy, że ty też możesz. Na tę górę ostrych papryczek nawet patrzy się strasznie. Dobra, muszę być dzielna. Spróbujmy. Co za koszmar. Okropne. Jak ona to robi? Och, kochani, robi mi się gorąco. Bardzo gorąco. Chyba już dłużej nie wytrzymam. A, pomocy! Jane, weź wąż strażacki, musimy ugasić ten pożar i ratować Phoebe. A, już wystarczy. Ogień już dawno zgasł. Wednesday, ratuj! Cześć, sąsiadko, przeszkadzamy ci. Przepraszam za bałagan. Przestańcie! Ojej. Wygląda na to, że nic jej nie jest. Przybij piątkę. Hurra, po prostu kocham kole. Ale tu dużo puszek. O rany. Aha, uwierzycie? Dostałam 100 puszek coli.
Come on!
Jane, chcesz zacząć? Z przyjemnością. Hej, czemu nie chcecie otworzyć? No dalej, no już. Ale uparta puszka.
Oh my God.
Ojej. O, mam pomysł. Trzeba użyć młota. To na pewno otworzy tę puszkę.
Tak, udało się. Zrobię chociaż łyczka. Pyszna. Szkoda, że tak mało. Chcesz młotek? Dzięki, oj. Dlaczego nie powiedziałaś, że jest taki ciężki? Wybacz, ale jak zamierzasz otworzyć puszki? Wiem. Muszę ustawić wszystkie puszki w rzędzie, a potem mogę to zrobić szybko. Nie zdążycie nawet policzyć do 5. I już, gotowe. Teraz będę potrzebował słomek. Co on robi? Nie mam pojęcia. Tadam! Zrobiłem jedną wielką słomkę, żeby nie marnować czasu i wypić wszystkie kole naraz.
Cool.
Brawo, fajny pomysł. Ej, o co chodzi? Już się skończyło? Szkoda. Ojej, wybaczcie. No, dałeś czadu, masakra. Dobra, w końcu nadeszła moja kolej. I tak, ja też mam pomysł, jak wypić moją kolę. Żeby nie robić przerw, wleję całą kolę do jednej wielkiej szklanki. O tak, to wygląda mega pysznie. I gotowe, moja super mega kola jest gotowa. To jest niesamowite. To taki błogi smak. Ale zdaje się, że zaraz mi się odbije. Wow, a to niespodzianka.
Oh my God.
Wow, uwielbiam Twixa. Cieszę się, że zjem jako pierwsza. Zdejmujemy opakowanie. Ej, bądź ostrożna. Przepraszam, nie zauważyłam. Te pałeczki są jak prawdziwe miecze. A może potnę je piłą łańcuchową? O matko! I co, fajnie wymyśliłam? To całkiem przyjemne. Hej, uważaj, wszystko leci na nas. Zrobimy kilka kawałków i jeszcze kilka. I teraz mam nie jednego Twixa, a 10, tylko malutkich. Ups. Dokładnie, Phoebe. Wyszło niezręcznie. Dobra, już mi ślinka cieknie, nie mogę dłużej czekać. Bardzo chcę zjeść te batoniki. To jest pyszne, kochani. Skończyłam. Kto następny? Ja. Chcecie zobaczyć sztuczkę? Patrzcie. Wow, nieźle. A teraz próbujemy. Masz rację, Phoebe. To jest pyszne. Po prostu palce lizać. I właśnie wpadłam na genialny pomysł. Wymieszam pałeczki w gorącym mleku i będę miała pyszny czekoladowy koktajl. To cudowne. To najlepsze połączenie smakołyków, jakie znam.
Nie patrz tak na mnie. Teraz ty. Nie ma problemu. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań. Gotowe. Tak, dziewczyny, znam niezłe sztuczki. I wymyśliłem już, jak zjem swoje batoniki. Będę potrzebował szpachelki i nutelli. Dzięki, stary. Mam już wszystko, czego potrzebuję, żeby pobić rekord i zbudować największą wieżę z batoników. Bierzemy pałeczkę i smarujemy nutellę szpatułką. O tak. Wow, fajnie. Super, też tak chcę zrobić. A po co ci drabina? Żeby dokończyć moją wieżę. Myślisz o tym samym, co ja? Spróbujmy wieży. Nie, dziewczyny, stójcie! Aj! Żyjesz? Chyba tak. Noszę kask jak prawdziwy budowniczy i zostało mi jeszcze pół wieży do spróbowania. Dziewczyny, częstujcie się. Bardzo dziękujemy.